O pożar nie trudno, dlatego trzeba koniecznie na kombajnie posiadać sprzęt gaśniczy. Tak. Skąd się zakopciło? No ale dobrze, że wyszło to teraz. Ja pierdzielę, przecież on mógł się zajarać, nie?
Cześć, na co dzień piszemy dla Was artykuły do magazynu rolniczego Agro Profil, ale przede wszystkim jesteśmy też rolnikami. Dzisiaj odwiedziliśmy naszego redaktora naczelnego Krzysztofa Grzeszczyka w jego gospodarstwie, ponieważ zbliża się sezon żniw i przygotowujemy kombajn Krzysia przed żniwami. Robimy podstawowy przegląd i tak dalej. Krzysiu, powiedz, gdzie jesteśmy, jakie główne uprawy prowadzisz w swoim gospodarstwie, jaki profil gospodarstwa posiadasz?
Jesteśmy w miejscowości Michalcza, gospodarstwo około trzydziestu hektarów, profil gospodarstwa, yy, produkcja zwierzęca i roślinna, w płodozmianie między innymi kukurydza, rzepak, buraki cukrowe, pszenica, yy, groch yy, i troszeczkę lucernę i trwałe użytki zielone. Yy, Jesteśmy u progu kolejnego sezonu żniw. Chcieliśmy Wam pokazać, jak spróbować przygotować swój kombajn do yy, żniw, na co zwrócić szczególną uwagę, żeby maszyna w trakcie pracy nie zawiodła i służyła jak najbardziej.
Kombajn jest u Ciebie od e, zeszłego roku, tak?
Tak.
Od listopada.
Tak. Pierwszy sezon, pierwsza próba i pierwsze działanie.
Przed Tobą. Jaki to model, e, specyfikacja tego sprzętu? Jakbyś...
Jest to John Deere model dwadzieścia sześćdziesiąt sześć, kombajn z silnikiem prawie trzystukonnym, header pięć i pół metra. Tyle wiemy, resztę zobaczymy na maszynie, jak jest budowana, na co tam zwrócić szczególną uwagę w kwestii jednostki napędowej, układu chłodzenia, przekładni, łańcuchów i zespołów napędowych.
No to idziemy do garażu.
To działamy. Mając zamontowane akumulatory, rozpoczynamy od włączenia prądu i zasilania.
Poza montowaniu zespołu żniwnego na kombajnie trzeba podłączyć, że tak powiem, układ napędowy, układ elektryczny i hydrauliczny do napędu poszczególnych zespołów roboczych w zespole omłotowym. I gotowe, header zaczepiony. Jest ok. Na początek, że tak powiem, yy, sprawdzania kombajnu trzeba go uruchomić i sprawdzić poszczególne zespoły, jak działają, jak funkcjonują, czy wszystko działa i kręci się po zimie. Przed ruszeniem w ogóle kombajnem na pierwszy start trzeba sprawdzić yy, silnik, czyli jednostkę napędową po kolei, czy w układzie smarowania mamy olej, czy mamy wystarczającą ilość paliwa w zbiorniku, układ chłodzenia, żeby po prostu na pierwszy start tych wszystkich zespołów nie zabrakło jakiegokolwiek medium. Sprawdzamy poziom oleju. Widać, olej jest świeżo wymieniony. Możemy jeszcze raz. Olej jest. Tutaj mamy dostęp do układu chłodzenia. Dobrze. Sprawdzamy jednostkę napędową po kolei. Olej w silniku, układ chłodzenia. Mamy zbiorniczek wyrównawczy. Widać, że jest powyżej minimum oleju, więc takie podstawowe rzeczy, które przed pierwszym uruchomieniem trzeba sprawdzić. Kolejne bardzo ważne rzeczy to jest sprawdzenie poziomu oleju w układzie hydraulicznym, gdzie mamy tutaj zbiornik do obserwowania, będzie gdzieś na zewnątrz, z tamtej strony byśmy mogli zobaczyć. Tu jest dodatkowa przekładnia, gdzie też wymaga oleju. Też możemy sprawdzić, widzimy, że olej w tej przekładni, która tutaj rozdaje napęd na kolejne zespoły, jest dobrze. Przed sezonem warto sprawdzić też i wymienić po kolei olej w silniku. Filtr olejowy to jest konieczność. I po kolei filtry paliwowe, żeby nie było jakichś zbędnych przestojów w wyniku zapchania czy też niedrożnego filtra i, i pracy silnika na pełnych obrotach, z pełnym obciążeniem, bez żadnych problemów.
Dla prawidłowego funkcjonowania silnika potrzeba nie tylko dobrego oleju w silniku, nie tylko dobrego paliwa w układzie zasilania, ale przede wszystkim czystej chłodnicy, która ma zagwarantować dobre chłodzenie jednostki napędowej. Dlatego przed sezonem warto sprawdzić czystość samej chłodnicy, drożność nie tylko chłodnicy silnika, ale też wszystkich innych, które biorą udział w chłodzeniu. Tam ten silnik dodatkowo jest wyposażony w intercooler, więc to też jest dodatkowa chłodnica, która jest zamontowana tutaj u góry i też trzeba dbać, że tak powiem, o to, żeby były te układy wszystkie czyste. No, w tym kombajnie jest zastosowana dodatkowa osłona, siatka i, i szczotka, która y, omiata bezpośrednio y, kanał, którym powietrze jest transportowane tutaj do, do komory silnikowej i żeby cały czas zapewnić dostęp świeżego powietrza bez jakichkolwiek zanieczyszczeń. Całość jest uzupełniona dobrą uszczelką, gdzie zamykamy, nie ma dostępu, że tak powiem, ani słomy, ani jakichś drobnych plewek, które mogłyby szybko zanieczyścić układ chłodzenia silnika. Przy silniku, poza tymi mediami, o którym wcześniej wspomnieliśmy, bardzo ważny jest czystość filtra powietrza, dlatego trzeba sprawdzić, jak on wygląda i regularnie przed każdym dniem pracy wyjąć go, wyczyścić, sprawdzić, jak to wygląda. No tu dodatkowo by trzeba było klucz jakiś użyć, ale widzimy, że on jest, jakby to powiedzieć, do czyszczenia. To może tyle z jednostki napędowej. Skupimy się za chwilę na poszczególnych zespołach, które są w danym kombajnie, jak, że tak powiem, sprawdzić i jak ocenić stan zużycia poszczególnych zespołów czy elementów roboczych. Kombajn to duża i skomplikowana maszyna wyposażona w szereg zespołów roboczych. Najważniejszym i pierwszym, który, który bierze udział w, w koszeniu, to jest header. Po kolei w tym zespole trzeba posprawdzać szereg układów, które są zastosowane, między innymi układ napędowy ślimaka, układ przekazania napędu na przekładniu Schumachera w tym przypadku, tudzież sprzęgło przeciążeniowe, czy wszystkie, że tak powiem, te rzeczy są w należytym stanie. Ocenić trzeba stan zużycia paska, który napędza wszystkie tutaj urządzenia i tak dalej. Ważne z punktu widzenia eksploatacji samego kombajnu jest okresowe dbanie o jego nie tylko czystość zewnętrzną, ale przede wszystkim stan techniczny poszczególnych zespołów, no i okresowe smarowanie wszystkich punktów, które tego wymagają. W tym kombajnie mamy tutaj, jakby to powiedzieć, zastosowanych szereg łożysk, które są, wymagają okresowego smarowania, a pracę w tym wszystkim i zlokalizowanie poszczególnych punktów, które tego wymagają, ułatwia taki schemat dołączony do, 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 do kombajnu, gdzie widzimy, z której strony, który punkt, co ile godzin powinien być, że tak powiem, smarowany. Tutaj widzimy na przykład głowica od rury wysypowej co sto godzin, gdzie jest umieszczony smarownik, tudzież ile ich punktów jest, w którym miejscu tylna oś i poszczególne inne zespoły biorące w tym udział.
Co ważne z punktu widzenia eksploatacji takiego kombajnu jest, że każdy kombajn posiada szereg takich przenośników. Pierwszy przenośnik jest przenośnik, przenośnik skośny, którym, że tak powiem, ścięte zboże jest transportowane dalej na układ omłotowy. W każdym z takich zespołów trzeba sprawdzić okresowo przed sezonem stan łańcuchów, zużycie łożysk i tego typu spraw, więc no, ułatwiają takie rewizje, czy powiedzmy dojście do, do takich punktów konserwacyjnych, dodatkowe klapy, które pozwolą gdzieś zajrzeć, sprawdzić, ocenić, yy, ocenić stopień zużycia yy, wszelakich tych elementów, które biorą w tym udział. Do, chcąc dostać się do tego, do układu omłotowego, sprawdzić yy, stan na przykład klepiska, tudzież cepów, yy, ich prostolinijność, zużycie i tak dalej, warto powiedzmy podnieść header, wejść, zabezpieczyć oczywiście celem B H P siłowniki przed opadaniem i tutaj możemy sprawdzić, jak te wszystkie rzeczy wyglądają. To za chwilę Państwu pokażę. Tak jak już wspomniałem, wszelkie wejście, wszelkie wejście pod kombajn, wszelkie rzeczy należy wykonać zabezpieczenie po zabezpieczeniu wcześniejszym siłowników przed przypadkowym opadaniem. Należy to wykonać z obu stron. Mając tak zabezpieczone, spokojnie możemy wejść pod kombajn, sprawdzić układ omłotowy i wszelkie rzeczy z tym związane. Tutaj, żeby się do niego dostać, wystarczy odkręcić te cztery śruby. Wyciągając tą osłonę, mamy dostęp do, do segmentowych podsiewaczy. Każdy z nich można wyjąć, można wyjąć, wyczyścić. Konstrukcja z tworzywa sztucznego pozwala na to, że można to y, łatwo oczyścić, korzystając na przykład z myjki wysokociśnieniowej, gdzie w trakcie eksploatacji zbieramy zboże czy różny materiał o różnej wilgotności, może dojść do na przykład y, zaklejania się tego y, podsiewacza, kawałka segmentu i wtedy łatwo wyczyścić, szybko y, można to osuszyć i zmontować z powrotem. Bez używania dodatkowych narzędzi. Sercem każdego kombajnu jest układ omłotowy. Warto przed sezonem sprawdzić stan techniczny i prostolinijność klepiska, tudzież samych cepów. No, mając mimo wszystko chwytacz kamieni, i tak dojść do, może zawsze do, do przedostania się jakiegoś, jakiejś przeszkody, urządzenia, czegokolwiek w środek pomiędzy szczelinę omłotową i może, na, może dojść do, do, do uszkodzenia powiedzmy jakichś takich elementów, więc warto powiedzmy to sobie sprawdzić i ocenić, yy, korzystając z, z kanału tutaj yy, pod yy, chwytacza kamieni, albo też próbując, otwierając boczne osłony yy, od bębna. To jest taka ocena też wizualna, ale żeby po prostu wiedzieć, na czym stoimy, na czym jest.
Możemy zamknąć i resztę zamontować. Muszę to obrócić. W każdym kombajnie mamy do czynienia z napędem poszczególnych zespołów roboczych. Część z nich jest napędzanych, tak jak tutaj, za pomocą przekładni pasowych, a część z nich na przykład za pomocą przekładni łańcuchowych. Przed sezonem warto sprawdzić stan, zużycie tych elementów, tudzież nasmarować łańcuchy, żeby to wszystko w trakcie pracy działało prawidłowo i bez żadnych przeszkód. Przy ocenianiu no, ważną rzeczą przy pasach jest to, żeby one były mm, sprawne technicznie, tudzież nie miały jakichś tam popękań, zużyć, co po prostu w trakcie pracy może uziemić maszynę, a naprawa zawsze zajmie troszeczkę czasu, poszukanie jakiegoś pasa i tak dalej. To będzie, jakby to powiedzieć, no, stratą czasu, a wiadomo, że w żniwa liczy się nie tylko dobra pogoda, ale przede wszystkim sprawna maszyna, która pozwoli bez problemu zebrać plony, o które cały rok żeśmy zabiegali. To może tyle o pasach i o łańcuchach, napędach. W niektórych kombajnach nowszej generacji stosowane są, że tak powiem, układy hydrostatycznego napędu. To jest też zespół, który po prostu wymaga okresowego przeglądu. Wszystko wiadomo, trzeba robić zgodnie z instrukcją i z katalogiem, zaleceniami danego producenta w kwestii na przykład wymiany oleju i tudzież filtrów, które razem, że tak powiem, z tymi zespołami są zrobione. Yy, oglądaliśmy, że tak powiem, układ omłotowy. Za układem omłotowym mamy układ czyszczenia. To, to są też ważne kolejne zespoły, które warto sprawdzić, pootwierać okienka tam, gdzie się to da i, i sprawdzić, że tak powiem, tego. Za układem mamy układ czyszczący, możemy sprawdzić układ sit, ich sposób regulacji, tudzież poprawność działania i kompletność, że tak powiem, wszystkich żaluzji. Możemy się udać w tylną część kombajnu. W kombajnie, że tak powiem, nad układem czyszczącym mamy układ wytrząsaczy. Warto sprawdzić zużycie poszczególnych łożysk. W tym akurat przypadku mamy tutaj do czynienia z drewnianymi panewkami, które bardzo łatwo, bardzo szybko się wymienia. Wystarczy kilka śrub odkręcić, praktycznie z poziomu gruntu można tutaj przynajmniej na tym tylnym wałku wykorbionym te zespoły wymienić. Poniżej mamy układ czyszczenia i sita, które, że tak powiem, żeby dobrze działały, funkcjonowały, przede wszystkim muszą być czyste. No tu widać, po sezonie było to zrobione, ładnie wyczyszczone, bardzo ładnie działa. No trzeba sprawdzić też, czy powiedzmy wszystkie, wszystkie układy regulacji działają, czy wszystko się otwiera i zamyka, czy jest wszystko poprawnie zarówno dla jednej strony, jak i drugiej strony układu czyszczącego. Czynności te powtarzamy zarówno dla sita górnego, jak i dolnego. Też są dźwignie, które ułatwiają regulację, stopień otwarcia, zamknięcia i można to po prostu praktycznie z poziomu gruntu sprawdzić, tudzież doregulować sobie w razie potrzeby, jak będzie to wymagane dla zbioru danej rośliny.
Wiadomo, że do poszczególnych rodzajów gatunków zbóż, które zbieramy, trzeba indywidualnie dostosować kombajn w kwestii prędkości bębna omłotowego, układu czyszczącego, tudzież otwarcia każdego z sit. Wiadomo, że tutaj no, nie, nie robimy tego na oko, raczej po prostu korzystamy z instrukcji, i, które producent zaleca, powiedzmy, na jakim ustawieniu pracować przy zbiorze danej rośliny. Takim ostatnim zespołem w kombajnie, który jest zamontowany na samym końcu, jest siekacz słomy. Praktycznie w gospodarstwach, gdzie nie ma produkcji zwierzęcej, to urządzenie jest wykorzystywane na porządku dziennym. Zbierane jest, wykorzystywane nie tylko przy zbiorze rzepaku, ale no, jak jest ktoś słomy po prostu nie potrzebuje, no to wiadomo, może sobie ją tutaj posiekać. No i bardzo ważny jest stan techniczny tego rozdrabniacza, tudzież same noże, kompletność tych noży i warto przed sezonem powiedzmy to sprawdzić, bo, bo wtedy no, mamy pewność, że słoma jest pocięta na równe kawałki, równomiernie rozrzucona, wtedy jest, jakby to powiedzieć, łatwiej to zagospodarować po, po żniwach. Co do samego kombajnu warto też sprawdzić, bo to nie tylko układy napędowe, łożyska, pasy, ale przede wszystkim łożyska, o których wspomniałem, ich stan techniczny, tudzież luzy i nadmierne luzy gdzieś tam wykryte i sprawdzone. Trzeba po prostu na bieżąco wymieniać, żeby nie doszło do awarii, a nie daj Boże jakiegoś pożaru spowodowanego zagrzaniem się jakiegoś łożyska, bo wiemy, że no, kombajn niestety pracuje w bardzo trudnych, ciężkich warunkach i to determinuje konieczność sprawdzania każdego, powiedzmy, łożyska, które pracuje w kombajnie. Wiemy, że kombajn pracuje w trudnych warunkach, w dużym zapyleniu, w dużych upałach. O pożar nie trudno, dlatego trzeba koniecznie na kombajnie posiadać sprzęt gaśniczy, kilka gaśnic, które są umiejscowione w łatwym dostępie, łatwo, żeby je po prostu zabrać gdzieś w razie czego się ugasić szybko pożar. No i co, co też ważne, żeby gaśnica miała legalizację i aktualne, powiedzmy, badanie, które no, stwierdzi, że jest, jakby to powiedzieć, gotowa do użycia i w pełni sprawna. Pracę operatorowi ułatwia nie tylko dobrze wyciszona i klimatyzowana kabina, ale szereg urządzeń elektronicznych, które czuwają nad prawidłowym funkcjonowaniem nie tylko jednostki napędowej, ale też poszczególnych zespołów układu omłotowego, gdzie mamy tutaj szereg ikonek, które jak zapalimy, będziemy widzieć, jak to wszystko działa. Po uruchomieniu mamy zbyt niskie obroty. Zwiększamy obroty. Wszystko działa prawidłowo. Obroty spadają, jest sygnalizowane, że jest, jakby to powiedzieć, praca na zbyt wolnych obrotach.
Operatorowi ma ułatwić nie tylko dobrze wyciszona i klimatyzowana kabina, ale przede wszystkim czyste i świeże powietrze w niej, więc przed sezonem warto sprawdzić stan nie tylko klimatyzacji, ale przede wszystkim filtrów, które uczestniczą w oczyszczaniu powietrza, które dostarczane jest do kabiny. W tym kombajnie mamy tutaj zastosowane takie łatwe do tego, wiadomo, widzimy, że jest filtr, który wygląda jak wygląda, więc przed sezonem będzie go trzeba nie tylko wyczyścić, ale w razie konieczności widać, że wymienić na świeży i nowy, żeby mieć w kabinie dobre, ładne, czyste powietrze. W każdym kombajnie jest zastosowany szereg okien rewizyjnych, które pozwalają na łatwy dostęp do danych zespołów. Takie okna rewizyjne wiadomo, że konieczne są w czasie omłotu, ale po sezonie trzeba je zdemontować celem przewietrzenia kombajnu i wszelkie gryzonie różne inne, które mogłyby być w kombajnie, wejść, uszkodzić jakiekolwiek gumy na uszczelnieniu poszczególnych zespołów. Yy, Mogą wejść, wtedy mogą wyjść, kombajn jest przewietrzany, więc nie ma z tym problemu, więc po sezonie warto to wyciągnąć, a przed sezonem, przed wyjazdem na pole koniecznie zamontować. Przez takie okna rewizyjne mamy łatwy dostęp, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, do układu omłotowego, czyli do bębna omłotowego, klepiska i szeregu tutaj dodatkowych podzespołów, które można sobie ocenić z poziomu gruntu. Okna rewizyjne są zastosowane w zbiorniku, gdzie możemy sobie otworzyć nie tylko po to, żeby tam powietrze się dostawało, ale przede wszystkim, żeby mieć łatwe, łatwość czyszczenia zbiornika po zakończonych akcjach żniwnych. Jak wspominaliśmy, w każdym kombajnie mamy szereg okien rewizyjnych, które pozwalają na łatwy dostęp do poszczególnych zespołów. Tutaj w każdym kombajnie, tak samo i w tym, mamy zastosowane otwierane klapy, które są pod przenośnikiem, który transportuje niedomłoty na bęben omłotowy i drugi przenośnik, który jest, transportuje czyste ziarno do zbiornika. Te urządzenia po sezonie, wiadomo, mogą być otwarte, nawet muszą być, żeby wszelkie zanieczyszczenia mogły sobie wylecieć, a na, na, do, do pracy trzeba to ładnie oczyścić, pospinać, żeby po prostu wszystko było szczelne. Dla prawidłowego funkcjonowania jednostki napędowej potrzebne jest, jakby to powiedzieć, czyste paliwo, które dostarczane jest ze zbiornika. Na jego dnie mamy zamontowany dodatkowo separator, gdzie można, że tak powiem, wszelkie zanieczyszczenia, tudzież wodę sobie odkręcić i spuścić przed sezonem. I warto, powiedzmy, tego regularnie dokonywać celem uchronienia jednostki przed poważną naprawą, na przykład wtryskiwaczy, tudzież pompy wtryskowej, która zasila, że tak powiem, tą całą aparaturę wtryskową. Jeżeli chodzi o prawą stronę kombajnu, mamy też tutaj szereg zespołów napędowych, przenośniki, które napędzają przenośnik ziarnowy, który transportuje ziarno do zbiornika, ale też ważną rzeczą jest układ napędowy yy, bębna omłotowego. Yy, Warto sprawdzić, powiedzmy, sposób regulacji.
Poprawność działania i regulację z niskich obrotów na, na, na wyższe, czy to działa po prostu tak, jak po prostu powinno być, żebyśmy w razie zmiany rośliny do omłotu mieli łatwość, możliwość regulacji, powiedzmy tutaj prędkości obrotowej bębna młócącego. W tym kombajnie mamy dodatkowo zastosowaną przekładnię redukującą bębny, redukującą obroty bębna, które przydają się na przykład przy zbiorze roślin jak rzepak, groch, żeby nie dochodziło do dodatkowych uszkodzeń nasion w trakcie zbioru. Nie wspominaliśmy jeszcze w kombajnie o układzie czyszczącym, a w układzie czyszczącym bardzo ważną rzeczą jest wentylator, który jest, że tak powiem, tutaj umieszczony w tej okolicy. No warto też sprawdzić paski, które go napędzają i poprawność działania, czy powiedzmy to w trakcie pracy będzie miało do, dobry efekt i skutek czyszczenia materiału, który zostanie zbierany. Wszelkie, jakby to powiedzieć, sprawdzanie stanu technicznego kombajnu warto rozpocząć od zamontowania zespołu żniwnego i sprawdzania stanu technicznego poszczególnych zespołów, które w tym uczestniczą. Mamy tutaj akurat zamontowane też między innymi stół do rzepaku, gdzie wymaga to dodatkowego napędu, przełożenia paska, napięcia, sprawdzenia, że tak powiem, jego tutaj działania i funkcjonowania. Kolejnym zespołem, który uczestniczy w tym wszystkim, jest zespół tnący, gdzie trzeba ocenić kosę i nożyki, które w tym uczestniczą. Wiadomo, no musi być kompletność tych zespołów, kompletność nożyków, żeby to działało, funkcjonowało i tak dalej. Następnym zespołem, który uczestniczy w podawaniu materiału ściętego przez zespół tnący nożycowo-palcowy, jest przenośnik ślimakowo-palcowy, który dostarcza materiał do dalszej części kombajnu. W tym zespole warto sprawdzić przede wszystkim kompletność wszystkich palcy, które podają materiał. W tym przypadku są one rozmieszczone na całej długości przenośnika ślimakowo-palcowego. Trzeba sprawdzić, żeby były one nie tylko kompletne, nie tylko wszystkie, ale przede wszystkim gniazda, w których są umieszczone i poprawność działania i sposób też regulacji, który gdzieś pewnie będzie z drugiej strony pokazany. No, na zimę warto powiedzmy poluźnić wszelkie przekładnie pasowe, żeby pasy nie miały, że tak powiem, niepotrzebnego napięcia. Wiadomo, że wtedy nie pracują, a też nie, nie zużywają się, nie, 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 w tym, w ten sposób możemy prosty, de, regulując czy odkręcając troszeczkę śrubę z napinacza, zostawiając na zimę luźny pas, możemy, że tak powiem, spróbować troszeczkę wydłużyć żywotność tych elementów przenoszących moment obrotowy na poszczególne zespoły robocze w kombajnie.
Dzięki, Krzysiu, za przedstawienie najważniejszych elementów, które trzeba sprawdzić w kombajnie przed rozpoczęciem sezonu żniwnego. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą się naszym czytelnikom oraz widzom.
I czy masz coś jeszcze do dodania w kontekście przygotowania kombajnu przed żniwami?
Podsta- przedstawiliśmy tutaj praktycznie podstawy, które wynikają z prawidłowej eksploatacji. Na to trzeba zwrócić szczególną uwagę w danym zespole, w danym układzie napędowym, jednak nie wszystkie rzeczy da się zrobić samemu. Takie zespoły jak układ klimatyzacji czy układ elektroniczny, niestety nikt we własnym zakresie, w domowych warunkach bez specjalistycznego oprzyrządowania nie jest w stanie zrobić, dlatego trzeba skorzystać z porady i pracy fachowców, tudzież serwisów autoryzowanych, dedykowanych dla danej marki, że tak powiem, kombajnu zbożowego.
Dokładnie, tak jak mówisz, i pamiętajcie, że podstawa przed rozpoczęciem sezonu to sprawdzenie kombajnu. Żniwa to trudny czas, gdzie nie trudno o wypadek z, ze względu na dużo obowiązków. Często walczymy z pogodą, z uciekającym słońcem, przed deszczem, żeby zdążyć skosić. Wtedy chwila nieuwagi, więc żeby ustrzec się przed jakimiś niebezpieczeństwami w trakcie żniw, podstawa to przede wszystkim sprawny sprzęt. I zapraszamy wszystkich do śledzenia naszego kanału i e, subskrypcji oraz e, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka agroprofil kropka p l e, do śledzenia najważniejszych informacji z świata e, branży agro.